Witam w trzecim odcinku z gry. No, Minecraft, kontynuujemy dalej to, co byliśmy ostatnio w jaskini, ale się zdarzyło tak, że dostałem w plecy, w łeb od y, jakiegoś zombiaka, nie wiem, chyba mnie nie zżarli, jakieś kurwa obrzędy zrobili na mną, na mnie i na brzegu normalnie się obudziłem. Nie wiem, o co chodzi, jestem w jakiejś dżungli czy coś. Pustynia, a gdzie dżungla w ogóle? No, ale najlepsze mamy itemy z powrotem wszystkie, no to nie jest źle. Nie wiem, no trzeba dalej chyba iść zwiedzać czy coś. O, papuga, pa. Pa, wiedźma. Wiedźmak, kurwa. Na nią to wiedźmina trzeba. Ale mi walnęła. O, koteł. Pa, i co, zabije mnie? No i pa, zginę. No weź, no. Nie bądź taka. O! Życie mi się ładuje z powrotem, nice. Kurde, ale ta wiedźma to bije ostro. Dobra, lecimy dalej zwiedzać świat. Oglądać, co się dzieje. Nie, arbuzki. To trzeba wziąć. Ostatnio to mówię, żarcia nie było. Dlatego mnie w łeb kijem mogli uderzyć, że nie zauważyłem, bo słaby byłem, wyczerpany. A teraz o ile żarcia będę miał. Hm, umarł. Nie, no tyle żarcia, to teraz mi na całą grę starczy już. Kurde, uwzięty on. Uwzięty, zawzięty. Kurwa. Obuchem w łeb mi jebnął. Ojejaj. Obudziłem się znowu gdzieś. Kurwa. Co tu się dzieje? Ugryzł mnie w plecy.
No, zwa, zwa. Cóż, ale luźna gierka, no to nie ma co narzekać. No, może sobie z niego torbę zrobimy. No. Torbę sobie z niego zrobię. W sam raz, dwie. Hmm. Trzeba ten nasz utarg pochować. A, pełno. To jednak złota się nie opłaca i tych takich większych. A, dobra. Nie ma co, ale tutaj jakiegoś o koksa na przykład tu można wrzucić. Tu emeraldziki. No, żelaza nieprzepalonego. Wiecie, takie fanty nieużytkowe można powiedzieć. O, kulkę mam. Co tu jeszcze jest? Wiaderko przyda się. No ale mapę może. Sieci nie, poza dużo miejsca zajmą. Dobra, wszystko. Poszli dalej. Jedziemy gdzieś w las, może tym razem. No, świniak. Dawaj jeszcze jeden koń na torby. No, ale będzie konina. Co, nie wyrzucił nic? Co to za koń, no, że skóry nie miał. Jakiś bez skóry. No dobra, pięć diamentów mamy, jest. Bomba. <laughs> Trzeba się dostać na drugą stronę. Trzeba się przeprawić tam. I co jest? Dawaj, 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 ruchy. Widzę tam dobre mięso.
No i skórę. Ty też. Trzeba więcej torb, torby zrobić. O, jeszcze jeden koń. Ale bym spadł. Słabo by to wyszło. Mamy to. Ile skóry? Będą trzy torby. Sam raz. Jeszcze coś tu mamy? Nie? Dobra. Czekaj, jak zrobić zielony barwnik? Chyba z trzciny się robi zielony barwnik. A to się zrobi z przepalonych, tak? To, a to co to? A zielony barwnik jak się robi? E, czekaj, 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 czekaj. E, przepalało się, to się robi od cukier. Dobra, już wiem, z kaktusa. Kaktus potrzebny nam. Potrzebujemy kaktusa. Ale to tak i tak nie zmienia, że trzeba sakwę zrobić, no. Ale jedną niebieską, jedną taką. O, niebieska będzie na te. A zieloną sobie zrobię na żarcie. To będzie na takie różne.
No, elegancko postartowane. Jeszcze wezmę sobie w rękę arbuzika. Na drogę. Trochę do tego wrzucę. Nasik, poszli. Pa, zombie już leci do mnie. Kurde, ale tego arbuza to trzeba zeżreć, żeby się najeść. Kurde, ile ich jest. Ludzie. Może jakąś skrzynkę trzeba ogarnąć, czy coś? Pa, portal chyba jest tu, bo się świeci. Albo mi się zdaje. Chyba mi się zdaje. No, nic tu nie ma. Dawaj, dawaj, dawaj. Na górę idziemy Rushmore. Ale poszedł. Speedrun. No kurde, no. Biegnę, biegnę i nie wiem, może gdzieś dobiegnę. Jakąś wioskę może zobaczę, czy coś. Co chcecie wybuchnąć? Co wy? Bez przesady. Patrz, a mówiłem o wiosce, kurwa, i wioskę znalazłem. Pięknie. I to jeszcze Jakub. W górach. Co to, pszenica? Czy dynie? Pszenica. Dobra, najsi chlebek chyba lepszy niż ten. Jeszcze tam coś jest. O kurde. Ała. Dawaj. Od boku jakoś się tam wbijemy. Dobra, robimy podsadzkę.
Nowe siano. Skak siana. Czym się szybciej zbiera? Chyba siekierką. O! Ty, a co to do, do tego w sumie? Czy można z tego zrobić blok? Hy, nie można. A myślałem, że można. Aby było. Kokaina, whisky, puder sobie w nosie, leci sobie ziomek w samolocie. Ale mi jebnął. Od pleców. Czekaj. Zatamuję włas. Hmm. Ale mi przyszykowaliście, dziękuję. Nie musieliście, ludzie. Jeszcze coś tu macie? Wyskakiwać z wszystkiego. Nowy kołowrotek. Wow. Co to ma być? O. Dobra, to też zabijamy. Coś tu jeszcze obok mają? To jest najście. No, przespaliśmy się u kogoś na chacie. Można iść dalej. Wow. Czemu się nie złapałeś krawędzi? No kurde. Ty. Już tam widziałem skrzynkę jakoś czy coś. Co mi się zdawało?
Co, jednak nic nie masz. Ostro. Ty. Fioku. Okłamałeś mnie. Co, he. Nic nie masz. Myślałem, że coś miałeś, no. Ale tutaj już coś, coś, coś się znajdzie. Dobra, jeszcze wam żarcia zabiorę. Żebyście się nie czuli tacy pokrzywdzeni. Już możecie się wyprowadzać w sumie. Nie mieliście nic w skrzynkach, no to uprawy zabieram. Jak to można powiedzieć, danina. No to jeszcze nie wyci- tego, nie wyhołdowane to. Dawaj, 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 szybciej to. Nie mamy całego dnia. Powinieneś łup i zbierać na raz to. <laughs> O kurde. Ale jebnął mi. Nieźle. Czekaj, gdzie to było? Gdzie tutaj? No gdzie on jest? Dobra. Trzeba go zostawić i iść dalej w podróż. Niech se żyje. Co tam się dzieje? Nie, nie ma co sprawdzać. Dawaj, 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 dawaj. Co to? Krowa czerwona. Co, mięso też ma czerwone.
To zewnątrz się w sumie zlewa z środkiem. W sam raz. Ty! Gdzie mi tu uciekasz? Do dupy, że te pancerniki nic nie dają. A tak oby coś wzięły tego. Jakąś skrzynkę czy coś. Kiedyś pamiętam były takie te. Jak to się nazywa? Mm. Mody, że różne te właśnie stworzenia, właśnie jak papug nie było, to jakieś papugi właśnie dodawały inne takie chomiki, szczury. No i były żółwie, że jak kupiłeś żółwia, to normalnie z żółwia skrzynkę <laughs> dostawałeś. No, wygięty las tam. Patrz, co znalazłem. Ja nie mogę. Oko Saurona. Wieża ostra. Trzeba się tam wziąć nieźle. Przyszykować na tamten wypad. No dawaj, dawaj, dawaj. Ile możesz tego jeść? Co tu mamy? Nasionka wypad. Nasionka mi niepotrzebne. Dobra. O. Pięknie. No co jest? Ja nie chciałem tego. Po co mi to dajesz? Dawaj, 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 dawaj. Lecimy, lecimy, lecimy. To będzie ten najazd. Ostry robimy najazd. Robimy wjazd i rozjazd. Co, może jakąś miniaturę tu strzelim? Bo do pierwszego odcinka mam, do drugiego nie mam. I chuj. <laughs> Ja pierdolę. Tyle by z tego było. W którą to stronę było.
No tam o. <laughs> Jeszcze arbuza sobie zgarnę, jak już jestem. Nieźle, nieźle. Ja pierdolę. Ta, to w tamto. Dobra, full focus, lecim tam na grubo. A, pierdolę. Dobrze, że mam te niewypadanie przedmiotów, <laughs> bo by była kurwa ostra kolizja. Gdzie, to na pewno w tą stronę? No. Jak nic, na pewno to nie w tą stronę. No ale dobra, mamy coś innego. <laughs> Jakiś inny, kurde, zabytek do zwiedzania. O! Dawaj, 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 to jest skrzynce. Unboxing. Wow. Ty, no w sumie mi to niepotrzebne, co nie? Tak nie patrząc. Gówno warte. Dobra, wracamy i jednak idziemy w drugą stronę. To nie tutaj było jednak.
To jednak gdzieś tam po drugiej stronie. Nie. Tam co wycięte. Kawałek terenu ucięło. O, może w nocy znajdziemy. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Ale cóż. Już pewnie dobiegniemy w następnym odcinku, a w tym odcinku, kurde, kończymy na wiosce, no. O tak o. Cyknijmy.